Hej, witajcie ludzie, cześć! Ja jestem Nexos i dziś chciałbym podzielić się swoją radością z wami i pokazać wam nowe darmowe nagrody wraz z wyjściem Heroes of the Storm. Jeżeli nie wiecie, no to właśnie w tym momencie Heroes of the Storm jest dostępny dla wszystkich. Gra już wyszła oficjalnie 2 czerwca. W opisie oczywiście znajdziecie linki, gdzie zagrać, gdzie pobrać tą grę i te sprawy, natomiast możecie również ją znaleźć na swoim launcherze. Na ekranie teraz pojawił wam się film, w którym pokazuję, jak tworzyłem swoją drużynę marzeń na aplikacji facebookowej. No i tam przy okazji pokazuję, jak zdobyć mechanopająka darmowego mounta, którego możecie również sobie zdobyć. No ale wraz z wyjściem właśnie, z premierą tej gry Heroes of the Storm, pojawia się parę fajnych, darmowych rzeczy, które dostajemy oczywiście w innych grach. Więc jeżeli chodzi o Heroes of the Storm, zacznijmy od minionej gry, która właśnie się pojawiła. To w tej grze dostaniemy Iron Wolfa, mounta, który jest po prostu zwykłym wilkiem, natomiast ma takie elementy żelaznej hordy, wygląda całkiem ciekawie. No i zdobywamy go w momencie, gdy w World of Warcraft na naszym koncie zdobędziemy level 100. Wtedy właśnie w Heroes of the Storm pojawi się ten mount. W World of Warcraft dostaniemy peta, który nazywa się Graves. Graves jest to pet, który pochodzi z mapy Haunted Mines, czy też nawiedzone kopalnie. Jest to również model bossów na niektórych mapach. Jest to zwykły taki golem, który ma na swoich plecach trumnę. No i całkiem ciekawie on wygląda, więc ten pecik będzie należał do Was. I jeżeli chodzi o na przykład umiejętności, jakie posiada, warto gdzieś tam zobaczyć sobie na stronie, bo ja tego nie sprawdzałem. Natomiast wiem, że jest to po prostu pet undead. No i jeszcze do Hearthstone'a dostaniemy bardzo fajny rewers, który jest wzorowany na powiedzmy taką grafikę właśnie Heroes of the Storm. Mamy logo Nexusa, te takie trzy, powiedziałbym, elemenciki, które kręcą się w kółko. No i wygląda całkiem fajnie, wydaje mi się, że dość ładnie zrobiony jest ten rewers. Możecie go używać, chyba tam nawet nie trzeba mieć specjalnie niczego, jedynie World of Warcraft, żeby dostać mounta właśnie w grze, trzeba w World of Warcraft mieć level 100. No i to by było na tyle. Ja się cieszę oczywiście z tych nagród, no i to są tylko takie moje wrażenia, żeby wam pokazać, co takiego ciekawego jest, więc czy warto zalogować się do Heroes of the Storm, czy do innych gier. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!